Super! Tak jest! Brawo! Tak jest, dawaj! Tak jest, Kebu!
Kurwa.
Urania! Urania!
Hedziu, jak?
No dobrze.
Atmosferka elegancko, co?
No, jak najbardziej.
A wiesz, jaki wynik jest?
Już wiem, siedem zero.
siedem zero już jest, Przed chwilą było sześć.
siedem zero. No, już jest siedem.
Tak stanął tam dali, się.
Cześć,
Jadą tutaj, chyba ja, nie?
Jak są dobrymi driverami, no to wiadomo. No.
Także dzisiaj na spokojnie już.
No dzisiaj już na spokojnie, no ale trzeba i tak zrobić swoje, no i się bawimy, no.
No gromy z takim rywalem, co wiesz, sto, sto dwadzieścia bramek mają szacunek, no to.
No to wiesz, no to trzeba.
My mamy dziewięćdziesiąt sześć, to tak żeby może do stu wydobijemy, nie?
Oby, oby, jak, jak dobijemy, to będzie dobrze, no.
Albo coś, jak, jak dobrze. Słyszysz?
No.
Cześć. Dobrze.
Jaka? Co, Halusek, do gry?
Zobaczymy, nie? Ale tak, myślę, że zdrowie będzie dopisywało i dam radę, nie? Taki mecz z ruchem.
Dzisiaj była formalność, co? Bo już Wawel wygrywał sześć zero.
sześć zero.
No, to awans już jest pewny.
No to bardzo fajnie, to teraz trzeba to przypieczętować wynikiem, nie?
będziemy świętować. Ale to chyba świętować już będziemy przed meczem chyba, co?
<laughs> Nie, no gdzie? Trzeba zrobić dobry wynik i potem się będziemy cieszyć.
Aha, dzień dobry, panie Zawel.
Czekaj.
siedem zero Wawel wygrywasz?
Tak, było trzy. Jak siedem?
siedem jest. No.
No to kamionka chyba w
Witam cię.
Witam cię. Kuli cygaro, żeś się wziął już?
Ja. Mam dwa, dwa w kapsie mam, no.
Dobrze.
Jedno mam kubańskie, a jedno takie waniliowe, smakowe.
A to byś już mógł wyleźć przed meczem z tym cygarem.
Ja, właśnie wracamy ze szpilu, no. Już.
Jak tam jest?
siedem zero było, jak my poszli.
siedem, ja?
Ja.
Na luzie.
Także możemy się już cieszyć.
Patrz kraju, a nie, a nie
Panie Staszku, możemy się już cieszyć. siedem zero.
Siema, celebryty.
Co tam? Idzie kuternoga.
Jak?
Dobrze.
Hemka. Kurwa, zawsze muszę kamera do ludzi gadać, jak ty.
Co? Ja?
No.
Wysoki. Cześć.
Witam serdecznie.
Witamy, witamy w naszych skromnych progach.
Witamy. Cześć.
Cześć. Trzy punkty, nie? Dzisiaj.
Dokładnie.
Janko, a dzisiaj widzę, że...
Myślę, że mi się dasz przygotować trochę bardziej do rozmowy.
No. Widzę, że awans to dzisiaj pełnoprofesorska speaker.
Dzisiaj jest pełnoprofeska, dokładnie, no.
Jak tam?
Fajna pogoda. Wszystko grono. Paweł już wygrał siedem zero, także same Ja, no Mati mi napisał, że siedem zero, także same pewni awansu.
siedem, ja? Nie osiem.
Zagrać swoje, to ja napisał, dobić do tych stu bramek w tym meczu i... I lecimy dalej.
Dokładnie, lecimy.
Meczu zeszłego tygodnia, bo to, że prawdopodobnie możemy się cieszyć jakby z tego celu minimum, to dlatego, że pokazaliście charakter, zostawiliście zdrowie w zeszłym tygodniu. Nie daliśmy sobie strzelić bramki, mimo tego, że sytuacja nie była najlepsza, o tak, pod względem kadrowym, także wielkie gratulacje dla Was. I teraz tak, na razie nikomu nie gratuluję yy, awansu, tylko myślę, że jak nie zostawimy zdrowia, jak nie pokażemy charakteru na boisku, jak nie będzie walki od początku, to nie będzie to smakować tak, jakbyśmy chcieli, także musimy się skupić na tym, żeby pierwsze dziesięć piętnaście minut, tak jak można powiedzieć, ten mecz można porównać do tego meczu ze stadionem, co był. Pierwsze dziesięć piętnaście minut moim zdaniem było mega dobre. Oni nie mieli nic do powiedzenia i potem trochę się zadowoliliśmy tym. Nie było chęci, nie chciało nam się, że tak powiem, już nie było takiej chęci pokazania się na pozycję, wsparcia partnera w, i w obronie, i w ataku, żeby miał kilka opcji i potem trochę ten mecz się zrobił mało przyjemny.
Wszystko pozostaje tu w szatni. Teraz musimy się skupić na tym, co mamy do zrobienia. Trzy mecze do końca. Każdy jeden jest tak samo ważny jak, jak poprzednie. Jeden za drugiego zapierdalaj i walczymy.
Zwycięstwo, dawaj, jedziemy.
Tak jest. Kto wygrywa? Urania!
Skupienie od początku, kurwa, dawaj, tak jak mówiliśmy, dziesięć piętnaście minut, kurwa, ma być ogień. Siadamy na nich, kurwa, i...
Tak, nie można
Włazicie na boisko i trzy punkty mają być.
Nie można odpuścić kawałka boiska, nie można odpuścić sekundy. To się zemści. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Kto wygramy? Urania! Teraz!
Super! Tak jest! Brawo! Brawo! Tak jest, dawaj! Tak jest, Kebu!
Kurwa. Dawaj. Brawo, brawo.
Brawo! Brawo.
Orzech, jak pierwsza połówka?
Słabo to wygląda, no.
Słabo.
No. <laughs> Słabo, bardzo słabo to wygląda. cztery zero, cztery bramki jeszcze do setki brakuje. No, mam nadzieję, że prezes tutaj to upieczętuje. To zwycięstwo na osiem.
Też mam taką nadzieję, wiesz, że też bramka strzeli w końcu.
No, mam nadzieję, że też to w końcu przeciśnie, nie?
No.
Ostatnio był blisko, jak w los, poprzeczka uderzył. <laughs> Piękny strzał, lobem chciał zaskoczyć bramkarza.
No, to był strzał życia, oby zalar.
Się sam zaskoczył. Ja, no. No i zobaczymy, jak to będzie ta druga połowa. <laughs>
Jeszcze popatrz! Nie da.
To kurwa nie da.
Seba, ty masz ten talizman, wiesz?
Co mam?
Ty masz ten talizman.
Ty, jest szczęście przyniosła.
Ciebie nie było na żadnym meczu, widzisz, synek nie strzelał, a ty przyjechał i widzisz, i on strzelał.
Słuchaj, moja krew.
Niebiesko.
Niebiesko.
Ale to trzeba wklepać.
Usłyszeliśmy ostatni gwizdek tego spotkania. Urania wygrała sześć do zera z ekipą U K S-u Ruch Chorzów. Chciałem powiedzieć, że awansujemy do klasy okręgowej.
Brawa, brawa!
Udało się, udało się, dwie bramy, dwie bramy. Awans jest. Rzeźbimy na przyszły, na przyszły tydzień. I co? Jeszcze Grunwald, derby, trzeba Puchar Rudy Śląskiej wygrać. Nic, będziemy się bawić, no i liczymy na, na mistrzostwo tej klasy, a nie, a nie na drugie miejsce, nie?
No, to jest jeszcze szansa, szansa jest.
Oczywiście, że jest. I myślę, że mokre się potknie jeszcze, nie? A teraz się cieszymy.
Dokładnie.
Bo mi jebło to same!
Ja symbolicznie był.
Brawo! Brawo!
Trener tak daleko!
Nie, bo na wieczór!
Świeżo wybiglowano koszulkę.
Dawaj, Józef!
Prezesa
Awans jest nasz, dawaj!
Dawajcie.
Kto wygrał mecz? Urania! Urania! Urania, Urania, Urania! Lolo! Lolo! Lolo, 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 lolo! Lolo, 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 lolo! U, U, Urania! U, U, Urania! Awans jest nasz! Bo awans nam się należy! Nie damy nikomu, nikomu nie damy, bo awans nam się należy.
Jedziemy zdanie bardziej.
Awans jest nasz! Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Awans jest nasz!
Chodźcie tu!
Brawo! Brawo!
Chodźcie do kibiców jeszcze.
Mamy, nie? Ale mamy to, pięknie.
Szkoda, szkoda Haluska. Ale dobry mecz, dobry mecz.
Dobrze, dobrze, cieszę się, że ze stopą nawet spoko, teraz się czuję już okej. Ostatnie dwa mecze, trochę odpoczynku i jedziemy dalej, nie?
Dokładnie. Lecimy.
Wracamy, bójcie się chamy, do okręgówki wracamy.
Bójcie się chamy! Te koszulki nam się należą chyba, nie? Za ten awans.
To jest tani szampon.